Cześć Minecraft kumple, z tej strony Overr i dzisiaj ze mną jest Nosia.
Hej.
E, No i nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli w tym momencie nie zostawicie łapki w górę, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jutro zepsuje wam się komputer, a na naprawę będziecie musieli wydać trzydzieści tysięcy złotych albo wasz komputer już nigdy się nie naprawi. Nosia raz nie zostawiła łapki w górę i jej się komputer zepsuł i musiała tyle płacić, prawda?
No naprawdę.
No tak jak widzicie, to jest potwierdzone info, Nosia potwierdziła, więc lepiej w tym momencie zostawcie łapkę w górę, albo wasz komputer czeka naprawa za trzydzieści tysięcy, więc łapka w górę i oglądamy. I jeszcze przed odcinkiem chciałem was wszystkich bardzo serdecznie zaprosić na serwer R G M C kropka P L. W prawym górnym rogu macie I P przez cały odcinek i jest to najlepszy serwer w Minecrafcie, prawda?
No tak.
No właśnie. E, no i ogólnie macie na tym serwerze takie tryby jak Survival jeden kropka szesnaście kropka trzy, czyli Survival na najnowszą wersję Minecrafta. Dodatkowo jest to największy tego typu serwer w Polsce. E, jest na nim średnio sto graczy i pięć T P S-ów, więc Aternos płonie przez dwadzieścia cztery godziny, więc bardzo zapraszam. E, jest również tryb Mega Drop, gdzie każdy ma V I P a, czyli wiecie, są bardzo fajne klepy. E, tryb P V P z bardzo fajnymi trybami i ogólnie bardzo fajny tryb. E, oraz tryb Skyblock, który startuje już wkrótce, już na początku listopada, e, czyli już w sumie za kilka tak naprawdę dni lub tygodni. Nie wiem dokładnie kiedy. Mam nadzieję, że wbijecie, widzimy się na serwerze i życzę wam miłego odcinka. Pa, pa. Jesteśmy już na serwerze i dzisiaj z Nosią, znaczy nie z Nosią, tylko z Jakubkiem. To jest mój nowy kolega, siema Jakubek.
Halo?
Ogólnie Jakubek ma lat dwadzieścia trzy, ale nie przed mutacji, no po prostu zdarza się chłopakowi. Nie każdy przychodzi mutację. E, no i jesteśmy dzisiaj na serwerze bardzo fajnym, nie powiem wam jaki to serwer, nie zdradzę wam jaki to serwer, na pewno nikt się z was nie domyśli, ponieważ nie reklamuję serwerów na tym odcinku i na kanale. E, no i co my dzisiaj będziemy robili? Dzisiaj będziemy sobie cheatować. Ostatnio był odcinek z cheatowania na Huzuni, no to teraz pocheatujemy sobie na Fluxie. Oceniliśmy Huzuni, to dzisiaj będziemy oceniać Fluxa, czy może na Fluxie da się cheatować, czy może tutaj nie dostaniemy bana, e, i czy ogólnie są to dobre cheaty do bicia się. E, I mam taki w sumie pomysł, abyśmy może choć, mam taki pomysł Jakubek, chodź tutaj na losowe ze mną, na grupowe, abyśmy poszukali jakiejś, kurde, to jest jakaś wersalka.
Mhm.
E, zabijemy go?
No to go zabijemy. Tak.
Dobra, to będzie...
Ale się tepnąłeś.
Tepnęłaś się beze mnie. Dobra, znaczy tepnąłeś. E, dobra, no to może po prostu poczekamy, aż Jakub wróci i pójdziemy szukać. Ja już pójdę na losowe szukać jakiejś gildii, abyśmy ją przebili na tych cheatach. E, I widzimy się, gdy Jakub już u nas wróci, a ja znajdę jakąś gildię. Dobra, słuchajcie, znalazłem. Jakubek ogólnie zabiłeś go, nie?
Tak.
Jakubek zabił tego typa oczywiście, bo mamy...
<chuckles> Umarłeś?
Jestem cymbałem, tak, tepam się do ciebie i biorę kita. <laughs> Jesteśmy już z powrotem, no niestety pierwsze podejście troszeczkę niefortunne. Spadłem, bo jestem kaleką. O, dzięki tutaj za emeraldy, Jakub. O Jezu, poczekajcie, o Jezu, co ja zrobiłem?
Oko.
Dobra, już jestem, udało mi się przeżyć. No to co, no to chodź, oni gdzieś tutaj byli ogólnie. E, tak jak mówiłem, oni się... O, widać już jednego z nich, poczekaj, dam się do friendów na killaurze mojej. Czekaj. Chyba nie mogę dodawać do friendów tutaj. Gdzie tu się dodaje do friendów? Combat... Jezu, jak tu się do friendów dodaje? Co jest?
Nie mam pojęcia.
O, mam. Już, jesteś moim kolegą na killaurze.
Nie mogę shifta wyłączyć.
Fajny kolega. Eee, co ty, pewnie masz Snake'a odpalonego.
O, już, już.
Poczekajcie chwilę, bo ja nie mogę, bo mi friendów bije. Czemu mi teammate'a bije? O co chodzi, no?
Mnie też cię bije.
No, musimy, chodź do naszej gildii. Jakubek, zaproś. Poczekajcie chwilę, poczekamy na, no, czasami się zdarzają takie problemy, chodź tu Jakub, ja mam tutaj gildię, ja mam gildię O V R ogólnie, znaczy N O I. Oznacza to nowe Over i Nosia. Niestety Nosia z nami dzisiaj nie mogła nagrywać.
Ej, typ, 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 typ.
Idą tu? Schowaj się! Chowaj się!
On nas widział już.
Zaprosiłem cię do gildii, akceptuj szybko!
Nie mogę.
Dobra, akceptuj, uciekamy przed nim. Zaakceptowałaś?
Yy, tak, już.
Dobra, bijemy go, chodź. Tutaj był. Kurde, pereł nie mam.
Ja mam.
Schowek. W schowka sobie wezmę, mam dużo. Dobra, mam. Dobra, gdzie jest ten gnój?
Chciałam. Nie ma ich.
Gdzie oni są? No nie mów, że poszli, jak do nich przyszliśmy. Peruję tam zobaczyć. Jezu, no nie wierzę, no. Poszli akurat jak przyszliśmy, tak? No to fajnie się bawimy. No kurde, no bele, no poczekajcie, dobra. Oni tutaj, Boże, jaką oni przebitę zrobili, zobaczcie na to, jakąś dobrą armatę ogólnie mieli. E, no to ja idę szukać kolejnych ludzi. No niestety Jakub nie udało się, spóźniliśmy się przez mojego dada pewnie tamtego. Dobra koledzy, znalazłem kolejnych. E, gdy biegałem po mapie, już się te mam Jakub ogólnie. E, biegając po mapie znalazłem kolejnych ludzi, nie wiem jakie oni mają niki, nie wiem w sumie, widzisz ich tam na cheatach?
Mm, widzę.
Dobra, to dawaj. Oni tu przebijają jakąś, ej tutaj, tutaj jest teren gildii, tu musimy. Tu jest, dobra. E, Kilaura, dobra, już mnie nie bije, bo mamy siebie w friendach.
Idziemy?
Dobra, skaczemy? Dobra, skaczemy, dobra.
No.
Ej, siłka, kup sobie siłkę z efektami. Musimy mieć siłkę, z wysokie szybkość. Dobra, mam wszystko.
Mam.
Dobra, jazda, chodź. Dobra, chłop ma awka. Nie ma awka, dobra, bijemy ich. Poliżę? Dobra, nie polizał. Tu był jeszcze drugi.
Gdzie jego kolega?
Nie wiem, drugi go opuścił. Dobra, bijemy go. Dobra, tam jest kolega.
Tam jest, tam jest.
Tam jest kolega, bijemy kolegę. Ale oni nas nie zabiją, dobra, widzicie, taki Laura nie banuje ogólnie nas, więc możemy się tutaj elegancko na Kilaurze pobić bez żadnego bana. No to co, no to bijemy się z nimi, chodź tu pan Dziura gnoju.
Nie.
Pan Dziura spra- Co, gdzie ty jesteś?
Rzucają mną.
Rzucają cię?
No.
Dobra, oni, nie no, oni są jacyś słabi według mnie, dobra, dawaj ich. Naraj, nalajcie ich zabijemy, myślę.
Będą jeszcze orać i będą prosić o, byśmy ich nie zabijali chyba. No co oni robią? Perłą chyba trzeba tam do nich. Dobra, ja tam się peruję, bo to jest po prostu jakaś tragedia, co oni robią. Grałem jak jakieś noby ostatnie. I to pewnie są zresztą jakieś noby ostatnie. Dobra, mają klepę na łeb. Klepę ich.
<laughs> Bania!
Dobra, bania! Bania, bania, pandziula. Gonię go. Dobra, zabiłem, zabiłem.
Zabiłeś.
Pierwszy kill.
Easy.
Kill pandziula, dobra, teraz drugiego zabijamy. Zabijamy teraz prozygę. E, jem koksa.
Bania.
Bania, biegnę, biegnę, dawaj go. Kurde, on mnie z knoka.
Ubrał się.
O, o, buty, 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 buty.
Buty.
Bij go, kurde. Dobra, jem jak coś refa. E, on, on pada, on nie ma, jak kolega do niego nie pójdzie, on ma już na sto procent deda, on ma na sto procent deda, on się, dobra, zabiłaś, dobra, elegancko, pierwsi zabici.
Zabijam.
E, no myślę, że przejmiemy ten serwer po prostu na tym fluksie, e, wraz z Jakubem, więc pierwsi zabici, pierwsze ofiary. E, chcieli sobie przebijać gildię, no jesteśmy obrońcami słabych gildii i my jako obrońcy słabych gildii ich po prostu zabiliśmy. E, więc no cóż, chyba idziemy szukać kolejnych ofiar. Ogólnie to nie jestem na nowej gildii, jesteśmy na tej, co nam przed chwilą uciekli, tej z początka tego odcinka i patrzcie, oni tu są. Oni tu wrócili, wrócili przebijać tamtą gildię, chodź Jakub, idziemy ich zabić. Oni tylko, nie wiem jak tu za bardzo dojść, bo szczerze mówiąc tu są wszędzie jakieś, nie, nie tędy, no Jakub, nie tędy.
Lecę.
O, bo, bo, Jezu, proszę, szybko, musimy tam jakoś dojść szybko. Nie wiem, czy zdążymy teraz. Jezu, zgubiliśmy się. Dobra, na flyu tam.
Tam są.
Poczekaj, Jakub, idę kupić umbana, bo podpaliłem flya sobie przypadkiem. A ty tam biegnij już. Słuchajcie, niestety mam dla was smutną informację. Otóż gdy już kupiłem umbana, to niestety ich już tam nie było, ponieważ musiałem specjalnie dla tego umbana biegnąć do sklepu. A ja mieszkam na wsi i sklep miałem niestety jeden kilometr od mojego domu, więc aby dojechać tam na rowerze zajęło mi to około trzech godzin. E, więc teraz ogólnie nagrywamy trzy godziny po tym zdarzeniu. I przez te trzy godziny Jakub znalazł ich gildię. E, znalazł ich gildię, tak wygląda ich kuboid, gildia Z W G to jest. I będziemy ich przebijać. Użyjemy do tego rzucaków. Chodź tu Jakub, bo tam kitów nie weźmiesz.
Idę.
E, będziemy do tego używać rzucaków, które mamy z kita, ponieważ zasponsorowałem nam spons- rzucaki. E, znaczy zasponsorowałem nam, e, jak to się nazywa? Elitę. Najlepszą rangę na serwerze. I mamy dziewięć rzucaków teraz obydwoje. Już pierwszy do nas idzie, patrz, patrz, jest tam, dobra.
Typek, typek.
Jezu, koksy, schowek.
Dwójka ich tam jest.
Dobrałem, idą do nas, patrzcie. Ej, co tu będzie cała masuwa. Dobra, uciekamy?
Uciekam. Nie no.
Dobra, jesteś gotowa? Gotowy?
Tak.
Dobra, dawaj Jakub. Jedziemy z nimi, Jakub. Boją się nas, boją się nas.
Z logą jeden.
Lognął, boją się, boją się, dobra, jedziemy. Oni są słabi, dobra, bania, nie, dobra, nie bania jednak. Hop, nie no, oni są cięcy, dobra, mamy to, mamy to, nalajcie. Oni, oni nie umieją się bić. Efekty, jeszcze sobie tutaj kupię siłkę elegancko. Dobra, kupiłem sobie efekt siłka, dobra, mam siłkę dwa, dobra, znaczy jeden. Dobra, ja, ja, ja jadę z nimi, z tymi elderami.
Ale się kręcisz.
Kręcę się?
No.
<laughs> No bo po prostu... No szkoła Craftcora, ja miałem topkę na Craftcorze pierwszą.
No ja nie wątpię.
No właśnie, dlatego tak się dobrze bijemy, to żaden flux jak coś, więc jak coś to nas nie zgłaszacie do administracji tego serwera, abyśmy nie dostali przypadkiem bana. Ojojoj, z nimi może być ciężko, bo troszeczkę ich tutaj jest dużo, tak jakby to powiedzieć. Nie, jest dwóch na dwóch w sumie. Ale tam trzeci idzie, trzeci na nas patrzy, uważaj Jakub. Jezu, jem koksa. Albo nie. <gasps> A nie, myślałem, że cheatowałem, ale nie cheatowałem. Kurde, koksy mi się skończą. Mam rzucaka jednego.
Jak to? Ja mam jeszcze dwa koksy.
Co? Jak ty to, Jakub, robisz?
<laughs> Co ty?
Ty to, Jakub, jakiś koks jesteś w tą grę.
To idź się dowiesz.
Dobra, chyba musimy się dobrać, wiesz, Jakub? Dobra. Jedę się, Jakub, dobrać, zaraz będę. Widzimy się za momencik.
Dobra.
Ja tutaj biegnę się dobrać, mam nadzieję, że mnie nikt nie goni. Dobra. Ko goni mnie, no ty pajacu głupi Z W G. Nie polecam gildii Z W G nikomu ogólnie, to free kille gonią mnie. Ale my się zaraz dobierzemy i będzie elegancko. trzy, dwa, jeden, slash schowek.
<laughs> Uciekli ode mnie.
Dobra. Uciekli?
Tak.
Dobra, do ciebie już idę, bo się już dobrałem. Nie wiem, czy to dobra, to ta gildia, ja się już dobrałem, już do ciebie biegnę. Eee, dobra, chodź teraz na ich kuboid. Mamy te rzucaki, te rzucaki zdetonujemy. Tylko nie wiem, po której stronie ty jesteś. Po której stronie jesteś?
No po tej, gdzie uciekałeś.
Uuu, to ty?
Widzę cię.
Dobra, chodź, tutaj jest jakiś typek, dawaj go szybko na łeb. Dobra, on się boi, boją, dobra, boją, boją się nas, dobra. E, no to wbijamy. Pyk, rzucak. Dobra. Wbijamy tutaj, jeszcze tutaj jedna warstwa. <gasps> Wbiegłaś, ja wbiegam też, wrzuciłem rzucaka.
Ej, ich tu jest trzech.
Trzech? No to ich...
No. Czterech, co tu się dzieje?
Czterech?
<laughs> Tak.
Jestem w dziurze.
Ale nie mogą mnie hitnąć w ogóle.
Wytepałem wszystkie perły przypadkowo. Dobra, o Jezu, ile ich tu jest. Dobra.
<laughs> Co to się dzieje?
Rzucam wsparcie z powietrza, kurde. Dobra, wbiegam. Bijemy ich. Masz dwa koksy?
Mam.
Dobra, bijemy. Ja mam też jeszcze dwa. Dobra. Myślę, że to będzie ich kaplica. Wszystkich tu pozabijamy. Chociaż może być ciężko, jak tak teraz patrzę. Ej, pisze mi ktoś, że masz cheaty na M S G.
Mhm.
Nie wiem dlaczego. Ja przecież nie jestem adminem tego serwera.
O co chodzi? Jakie cheaty?
Nie wiem. Dobra, jem sobie koksa, znaczy refila. O, chcą mnie zwalić, chcą mnie zwalić. Zwalili mnie. Jem koksa.
No co ty?
Umarłem.
Naprawdę?
No ale spokojnie, mam jeszcze kita, mam kita, mam kita. Kit sweep.
Poleciałam też.
Poleć... Umarłaś?
Nie, żyję, ale stąd nie wyjdę. Chyba.
Home. Jak to się nazywało? Nie mam tam homa. Jezu Chryste.
Ja nie mam makro na bloki, nie wyjdę stąd.
Nie masz makro?
No nie, przecież to są... Znaczy... Chyba mam deda.
Dobra, Jakub, trzymaj się, ja już tam biegnę. Trzymaj się, biegnę tam. Dobra, poczekajcie, bo to jest daleko.
Ale oni mnie w dziesięciu tu biją.
Ja tam już szybko biegnę, zaraz się widzimy. Dobra, widzimy się, jestem już tutaj, dotarłem, jestem teraz w beczce. E, Jakub, biją mnie w trzech pomocy.
Nie pomogę ci, nie mam koksów.
Jakub, gdzie jesteś?
Ja dedam.
Jakub, schowek!
Nie mogę, jestem podczas P V P.
Jakub, fly!
Biję ich! W trzech mnie nawalają. Jakub, jesteś tu! Bijemy ich!
Uciekam.
Mam jednego koksa, chcesz?
Nie mam jak stąd uciec.
Flyem!
Nie mogę, zbanuje mnie.
<laughs> Ale przed chwilą się... Dobra, biję ich. Nawalam ich. Jakub, nie trzymaj się, nie umrz, nie, nie zgin tylko. Jezu, mało H P mam. dwa H P.
Zbanowało mnie.
Dostałeś bana?
Tak.
Jezu, zaraz ci kupię bana, poczekaj, tylko ja mam na razie kiepską sytuację, bo się nawalam w trzech. Tu jest jakiś typek, ktoś się tu ze mną bije. Dobra, mam masówę, masuwa mnie bije, dobra, uciekam, nie mam pereł, dobra, mam lipę. Dobra, uciekam stąd blokami. Nie mam makro, uciekłem. <gasps> Sami mi <laughs> nie uciekli, co się dzieje? Dobra, nawalają mnie w trzydziestu, jestem w trzydziestu w jakimś ciasnym pomieszczeniu. Ale mnie nie banuje, a cię zbanowało, dziwne bardzo. A ty jakich ty cheatów użyłaś? Użyłeś?
Play.
Fly?
Mhm.
A, to nie dlatego cię zbanowało. Dobra, teraz tutaj w ciasnym pomieszczeniu mnie biją wszyscy w trzech, kurde. Trochę lipa jest, ale...
Zaraz tu wrócimy.
No zaraz wrócimy i pokażę im, co to znaczy, kurde, dobra klepa. E, dobra, co mam jakieś frikile, na pewno już raczej mam deda. Bo po prostu nie potrafią się bić, potrafią tylko robić masówę, naprawdę, taka gildia, która tylko masówę potrafi robić. Nie potrafi się bić, kurde, w, w, dobra, rozbieram się, macie. Szybko mnie zabijcie.
Wracam tam z makro i zabijam wszystkich.
No, y, ja kupuję umbana dla Jakuba i wracamy tam. I coś się ze mną dziwnego dzieje ogólnie, wytyfy, co się dzieje? Dobra, nieważne. No to czekamy na Jakuba, idziemy tam do nich. Dotarliśmy znowu pod ich gildię, my się nie poddajemy. E, raz nas zabili, ale tylko dlatego, że było ich więcej. E, podkręciliśmy sobie ustawienia killaury, te-, teraz mamy jeszcze lepszą killaurę. E, no i co, no wróciliśmy, aby ich zabić po prostu. E, no, sia, znaczy Jakub, no Jakub to już nam wejście robi.
Robię wejście.
Elegancko nam tutaj wejście przygotował. O, chyba jeszcze trzeba zrobić wejście. No to Jakub po raz kolejny robi nam wejście. Dobra, w-, biegną, wybiegają, wybiega na nas masuwa.
E.
Już trzech oczywiście. Dobra, zadam sobie koksa. Bijemy ich. Oczywiście w dwudziestu muszą nas bić. Jezu Chryste, jaka masuwa. Z trzydziestu ich tu jest. Dobra, biję ich. Gdzie jesteś? Dobra, widzę cię, Jakub. Trochę cię goni ich, wiesz.
<laughs> Co ty nie powiesz?
Trochę masz ogon, ale... Możemy spróbować im zniszczyć jajko, dobra. Ja spróbuję zrobić wejście do środka całego. Patrz, nie wiem, nie, nie, nie macie tutaj. Ale ja mam trochę wejście. Dobra, wbiegam tam. Wbiegam. Kurde, no te Z W G, no. Gdzie jesteś?
Ja się biję.
Wiem, wiem, dobra. Coś tutaj, tutaj wejście jest zrobione, nie wiem, czy widzisz. Tylko nie wiem, jak tam dojdziesz.
Widzę.
Dobra, dawaj, wchodzimy, wchodzimy. Kurde! Jeszcze jedno, rzucam. Nie dadzą mi dojść. Dobra, rzuciłem. Nie wiem, czy to wybuchło dobrze. Nie wybuchło chyba. Jesteś tam?
Jestem.
Weszłaś tam?
Prawie.
I jeszcze jedno poleciało. Teraz już na pewno damy radę.
Weszłam, jestem w środku.
Jesteś?
No.
Perłą?
Nie, <laughs> no przecież tu woda jest, dziura, ty tam możesz wejść.
Jezu, nie, bije mnie trzydziestu ludzi. Jest...
Widzę to.
Jest ciężko!
<laughs> Co tu się dzieje?
Nie! Spadłem.
Żyję! Rzuciłem rzucaka. Gdzie on jest? Jezu, trzy perły po mnie poleciały. Pomo- no i chyba umarłem. Eee, znowu mnie biją w trzydziestu Nosia. Znaczy, kurde, Jakub, jaka Nosia? Myliśmy się z Nosią, wiem, że z Nosią często gram.
<laughs> Co do mnie mówisz?
No wiem, wiem, Jakub, przepraszam cię, Jakub. Nie wiem, czy bania mi padła, zmieniam, zmieniłem, ale zaraz mi kok spadnie i będzie lipa. Gonią mnie w trzydziestu Z W G, ta gildia noberska, zaraz sobie na fly odlecę.
Bana dostaniesz.
Dobra, niestety padło mi. Żyjesz tam?
Żyję.
A gdzie jesteś?
Ja jestem przed gildią ich.
Tepam się do ciebie. T P A Jakub. Kit. Jeszcze mam jakiegoś kita na pewno. Mam jeszcze kit sponsora, dobra. Jeszcze mam ostatniego kita do walki z tymi nobami. Musimy tą gildię podbić, nie ma szans, że ich nie podbijemy. Dobra. I emeraldy jakieś sobie wezmę na efekty. Poczekaj, Jakub. I slash E C. Dobra. Slash, dobra.
Lecimy.
Lecimy na nich. Ostatni rajd, jak to się mówi. Na życie i śmierć. Albo ich zabijemy, albo będzie lipa. Mam nadzieję, że nam się uda. Dobra, chodź. O, ale masz pancza dobrego. Oby tylko z ciebie go nie dostali, bo będzie lipa im taki prezent przynosić w sumie.
Mhm. Już zadałam.
<laughs> No, w sumie racja. Dobra, efekty, siłka, wysokie.
Kolejne wejście robię.
Robisz wejście? Dobra, to weź zrób tutaj nam wejście eleganckie. Jakub tutaj się uzbroił w rzucaki.
Dobra.
Dobra, wbijamy.
A!
Wbijamy ich, dobra. No, z, kurde, z wejście chyba zamurowali do środka, wiesz?
Kurde.
Lipa będzie, ale możemy nadal ich tutaj pozabijać. Tak mi się wydaje, bo oni, oni nie są, oni są słabi, oni są słabi.
Ale ci się łeb kręci.
Łeb mi się kręci?
No.
No nie wiem dlaczego. Over... Oj, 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 oj! Jezu, prawie mnie zwalił. Prawie, ale prawie to bardzo duża różnica, więc jeszcze żyję. Oj, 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 oj. Coraz mam wrażenie, że ich tutaj jest coraz więcej takie dziwne. Ej, wszedłem, wszedłem do środka.
A co nie?
Jestem w środku, pomóż.
Nie mogę, mnie biją.
Tu jest takie wejście, dobra, mnie nawalam w, i mnie czterech, dobra, są to jakieś drabinki, idę po drabince, a nie mogę, bo tu jest cobblestone. Nie wiem, ja tu nawalam ich czterech, w czterech mnie nawalają, Cię, ciężko jest ogólnie. Przydałoby się nam więcej tych naszych cheaterów, po kolegów najlepszych. Ale nawalam ich ciągle, nie jest źle. Dobra, idę do ciebie. Ała, ała. Dobra, żyję. Ty tam jesteś w tych, w, z tym typem?
Yy, tak.
Spadłaś?
Tak.
No właśnie widzę, że się patrzą. Dobra, zwaliłem chłopa, zwaliłem drugiego chłopa. Lecą do ciebie, ja też lecę. Jem koksa, refila. Pół H P, Jezu Chryste, pół H P zjadłem. Dobra, pomagam ci. Kurde, nie padł. Oni mają tyle tych ludzi, no jak my, jakby nas tyle było, przecież my byśmy ich zniszczyli, no, Jakub. Jak ty tak się uciekasz? Ty masz makro na klocki.
Dobra, uciekamy.
Ej, ej, Jakub, ze mną może być ciężko tak zrobić.
Jak to?
E, bo mi nie działa i mam lipę. Dobra, biję ich wszystkich, wszystkich ich biję, ale nie wiem, nie wiem jak ze mną będzie, nie wiem co ze mną będzie, nie wiem jak to będzie, Nosia. Jakub.
Jakub.
Przepraszam, Jakub, no naprawdę, no z tą Nosią tak często gadam.
Spoko luz.
Umarłem, Jakub.
Jak to?
Ich jest dużo.
Ich jest za dużo.
Dobra, uciekam.
Uciekłaś? Uciekłeś?
Uciekam.
Dobra, dobra. Wiesz, bo ty, ty masz głos trochę jak dziewczyna, ale chyba się za to nie obrazisz, nie?
No nie, spoko.
No bo chyba wiesz, że ty nie miałeś mutacji. Ja tam wiem, że ty masz dwadzieścia lat i masz dwa metry i w ogóle trzysta kilo i jesteś strongman. E, no ale no zdarza się.
Dobra, uciekłam.
Dobra. No myślę, że tak możemy zakończyć dzisiejszy odcinek. Myślę, że jeszcze ich kiedyś odwiedzimy, ale musimy wyrównać siły, więc odwiedzimy ich, gdy będzie również nas więcej. Może uda nam się jakichś cheaterów zgarnąć do pomocy i wtedy z całą ekipą na nich wylecimy i wtedy będziemy mieli równe szanse i wtedy tą Z W G przebijemy na wylot jak ze wszystkich stron, a z jej gildii stanie tylko jeden kurde klocek cobblestone'a, jeden wielki krater, bo T N T. E, tak będzie. E, więc no myśl, jak oceniasz ogólnie te cheaty, Jakub? Dobre są?
Tam koks.
Cox cheaty?
Ale jakie cheaty?
E, jakie miałeś, miałeś cheaty?
Ja nie miałam cheatów.
A, no w sumie racja, przecież my na Blazing Packu byliśmy. No, bo ogólnie taka nowa opcja z Blazing Packu, my teraz jej używaliśmy, jak jesteście ciekawi, to możecie sobie wbić Minecrafta i zobaczyć, polecam, bardzo fajna, fajne opcje dodali. A my się z wami w sumie żegnamy, więc papa, Jakub, pożegnaj się ładnie.
Elo.
No, do widzenia.